Siemano, witamy serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale.
Witamy.
W tym odcinku będzie drobiowo, pysznie i kolorowo.
Mhm.
Kupiłem sobie cztery ćwiartki z kurczaka, takie duże, kilo siedemset ważyły, naprawdę porządne ćwiarty i będzie galaretka drobiowa, taka jak tam widzicie u góry na miniaturce i tylko z tych właśnie ćwiartek.
Co zrobiłeś? O,
Oczywiście oprócz ćwiartek będą nam potrzebne warzywa takie. To nie jest reklama.
jak?
Kukurydza, marchewka i groszek. Nie mamy w tym momencie, czego nie mamy? Kukurydzy, bo świeże warzywa, jeśli chodzi o groszek, o marchewkę, by się znalazły, ale kukurydza i tak konserwowa, więc pomyśleliśmy, że zrobimy wszystkie te warzywa, które będą użyte konserwowe. Musimy sobie te właśnie ćwiarteczki zagotować w tym oto garnuszku. Od razu sobie je przerzucę. Naprawdę porządne nogi.
No.
No, porządne. Pióro było. O nie. Dobrze. Oskubię się. Tak jak teraz. Zalewamy sobie to zimną wodą i gotujemy. Podgrzewamy do momentu, kiedy nie, na wodzie nie zaczną wytwarzać się takie szumy, taka piana, którą zbieramy i dopiero wtedy będziemy przyprawiać. Właśnie. Warzyw nie dajemy żadnych w tym przypadku, dlatego że to wszystko, a czy ja mówię o do gotowania.
Na razie. No bo zabierałeś warzywa i mówiłeś, że warzyw nie dajemy, no to,
Do... Proszę zająć się nagrywaniem, proszę panią. Dajemy magię smaku. Tak, pokaż, przybliż, dokładnie. Jedna wielka łycha później przyjdzie do tego rosołku, który tam będzie i ewentualnie nic więcej już nie dajemy, jeśli chodzi o więcej magii, magii smaku więcej nie dajemy. Ewentualnie tylko będzie trzeba troszkę dosolić i już. I gotujemy do miękkości. Oczywiście później trzeba to będzie obrać, pokolorowić tymi warzywami. Potem jeszcze trzeba będzie iść do magicznego warzywnika po pietruszkę, po natkę pietruszki, żeby troszkę zieleninki też wpadło.
to pójdziesz i przyniesiesz.
Co?
Pójdziesz i przyniesiesz.
Myślę, że nie przyniosę. Pewnie, że przyniosę.
Dobrze, zobaczymy.
No. Zalewam wodą, stawiam na mały gaz i niech się pieni.
I druga. To sitko, które widzieliście przed chwilą, będzie mi potrzebne raz jeszcze, dlatego że rosołek musi być klarowny na koniec, żeby ta galaretka była ładna, kolorowa, czyściutka, bez żadnych farfocli, więc sobie to przecedzimy raz jeszcze. Soli na razie nie daję, dlatego że magia smaku posiada już sól. Troszkę nam się pogotuje, posmakuje i zobaczymy, jak będzie trzeba, dosolę, jak nie, to nie. Ale generalnie gotujemy do miękkości. Jak długo? Nie wiem, to zależy od wielkości ćwiartek, więc czekamy. Godzinę dwadzieścia, tyle to trwało. I teraz tak, wyciągamy mięso do przestudzenia, żeby można je swobodnie obrać. Dwie, trzy. Ta pietruszka będzie mi jeszcze potrzebna.
No miałeś sobie przynieść. Co pietruszka będzie potrzebna?
Aha.
Idź sobie przynieś.
I cztery. Poczekaj, na ten rosół pokaż tam jeszcze. Ten rosół chwilę niech nam się ustoi, wyklaruje. Za momencik obieramy mięso. Nie wiem, co z tą skórą. Czy tą skórę też, czy nie?
No na pewno musisz tak perki wykroić, nie?
Tak, ale chodzi mi o skórę. Czy bierzemy, czy nie bierzemy?
Nie wiem, to i tak tylko ty będziesz to jadł. To.
Dobra, wyjdzie w trakcie, więc niech się studzi. Czyli jednak będzie bez skóry. Rosołek nam stygnie, oczywiście. My sobie spokojnie, my, <laughs> ja, i o, weźmiemy się i zrobię.
My się weźmiemy i zrobisz.
Za momencik będziemy to wszystko ładnie już montować. Skóra oczywiście ona by nam sprawiła to, że bardziej by nam to wiązało, czyli taki kolagen, ale my użyjemy żelatyny.
Mm. No właśnie.
Nie?
Tak.
Tak, takie ładne kawałeczki, spójrzcie. Bialutkie, drobiowe mięso, więc tak będzie. Tylko żadnych kości, chrzęści, ani nic w tym stylu. Czekaj, tutaj jeszcze rozdzielę. To mi tu po mojej szosie jeździ. O, tu jest ta ostra kość. Żniwa? Tak zimno dzisiaj. No ale pogoda się zmieniła, co? A jak tam u was? Bo u nas to wam powiem, że tak też nie po...
Były trzy dni lata.
Co?
<laughs> Trzy dni lata.
Ale to też tak nie powinno być. Nie?
Albo zimno, albo gorąco. Ale jaka zmiana?
No. No ale to jest z dnia na dzień.
Żeby dzisiaj, chcąc wyjść na miasto, trzeba było założyć bluzkę.
Jakaś masakra. Deszczówkę.
<laughs> Deszczówkę nie, ale jak ty już sobie podkręcałeś temperaturę w samochodzie, to <laughs> to jest nierealne wręcz.
No, dwadzieścia dwa stopnie już miałem włączone. To jest naprawdę ciężko. Mm, patrzcie, jak ładnie.
No tak, taki mamy klimat.
Niestety, albo ciepło, albo zimno. Nie ma pośrodku. Słuchaj, wszystko jest wiadomo, co jest pięć, więc, więc tak. Obieram.
Za moment żelatynka. Musimy rozrobić żelatynę w ciepłym rosole. Czyli taki, powiedzmy, nawet bardzo ciepły, bo jak wszyscy wiemy, żelatyna, jak ma za wysoką temperaturę, traci właściwości żelujące. Prawda?
Prawda. A będziesz to pokazywał, czy nie?
Tu jest, ale która?
Żelatynę.
No jak? Muszę, pokażę moim widzom.
No to co gadasz?
Aha, dobra, obieram i za momencik wracamy.
Obieraj i potem będziesz opowiadał.
Od żelatynki zaczniemy. O, w tych kubeczkach będzie, zobaczcie. Kajtuś, możesz tej karmy teraz tutaj nie chrupać?
<laughs>
Spojrzał się tak, włosy tak ma, że tam gdzieś pomiędzy włosami patrzy się na mnie. Bloom sto osiemdziesiąt. Jest jeszcze Bloom dwieście osiemdziesiąt, czyli taka żelatyna przeznaczona do konserw, czyli do wyższych temperatur. Zobaczcie, jak się tłuszcz ładnie odwarstwił. I pyszny rosołek, naprawdę. Ja tam jeszcze mam trochę, jak w razie czego to, to się użyje. I co teraz? Stężenie naprawdę takie porządne. Na razie tak, jedna łycha i musimy to rozmieszać. Ten rosołek jest ciepły, fajny. Tak jak Wam powiedziałem, gdyby była skóra, to to całe...
No to chyba za mało jedna łyżka.
Tak, ale ja już sobie chcę rozmieszać.
I namoczyłeś teraz łyżkę i co?
No i sypię paczką. Nie, nie ma tutaj...
No, <laughs> to po co ci ta łyżka była?
Co?
To po co ci do odmierzania?
No i tam.
Mogłeś od razu wsypać.
Czepiasz się. Czepiasz się teraz.
Jak zwykle. Nie byłabym sobą.
No tak zwykle. No i później, wiecie, będziemy to tak szybko wszystko ładnie sklejać, ale myślę, że najważniejszą rzeczą to pewnie jest ta pietruszka z Twojego magicznego warzywnika.
Oczywiście.
Oczywiście. Wcale nie zaprzeczasz nawet.
No nie, no nie mogłabym. W ogóle jestem rozczarowana, że nie wziąłeś wszystkich innych warzyw do tego zbiegu.
Kukurydzę i tak musieliśmy kupić, a masz teraz to trio, więc polecieliśmy po...
Trio, bo sobie poszedłeś po prostu na łatwiznę, bo musiałbyś...
Toś ty podobno poszłaś, bo ty mi to kupowałaś, zapomniałaś?
No ja to kupowałam, ale no dlaczego nie? Wystarczyło sobie wziąć, a wiesz, jaki piękny byłby ten mój groszek w tym?
Czy jest... Ja wiem, że jest groszek u nas.
Zielony, taki zielony, zielony.
No, taki zielony, zielony, nie taki konserwowy, więc...
No.
Ale my się posłużymy koło. Jak się nie ma, to się... Chociaż mamy.
No właśnie. Nie masz nawet wytłumaczenia na swoje...
Nie ma nawet wytłumaczenia. Pięknie, ładnie, wspaniale. Jeszcze chyba nawet troszkę tej żelatynki dam, co? Ona już chyba tu gęstnieje.
Ja bym tam całą wsypała.
Całej to nie będę sypał, bo nie rozmieszam. Jeszcze troszkę wsypię. I będzie. Jeszcze to nawet mi trochę zostało. Trzeba będzie domówić. Bloom sto osiemdziesiąt. I rozrabiamy. To są takie dość duże te kuby. Ile one mają? trzysta mililitrów?
Nie, więcej.
Więcej?
pięćset.
pięćset! O Boże, to będą dwie galaretki. No, warzywek damy dużo, dlatego że tej żelatyny jest dość dużo. Tego rosołu jest dość dużo, więc będzie, będzie ciekawie. Nie zasłony. Oczywiście taką galaretkę można sobie jeść z octem, co zobaczycie na koniec.
Hm.
Yy,
A mamy ocet?
Nie wiem, czy kupiłaś. Dobra.
No może tam z kieliszeczek jest.
Rozmieszane. Ten tłuszczyk na górze nam się ładnie odwarstwi. Więc co? Będą cztery, myślisz?
Myślę, że tak, bo masz tych warzyw dużo.
Dobra, to od razu sobie cztery przygotujemy. Aha. Pietruszki. Ale z pietruszki weźmiemy nie te tutaj końcóweczki, tylko tu te takie listki.
Mhm. No, piękne, a jak pachnie.
Ojej, naprawdę, no po prostu cudo.
<laughs> No coś wspaniałego.
To będzie cały ten urok, to właśnie tej pietruszki.
Tak, cały smak po prostu ma ta pietruszka.
Cały smak, cały urok. Dobra. No to od razu, przepłukana była, żeby nie było. Chociaż tam nic nie ma z chemii związanej, tak? U Ciebie nie ma nic.
Nie ma nic.
Dobra, teraz po troszku mięsiwa. Samo mięso, bez kości. Co tam było? A, no dobra, rozsuń to, żeby było ładnie widać. Jeszcze tu. I teraz co, będę dłońmi to robił?
No pewnie tak.
Tak? No dobra, to niech będzie.
Mhm.
Mam miskę po to, żeby to, co nam tam będzie wyciekać, to nie będzie brudziło ceraty, bo będziesz miała za dużo sprzątania. Myślę o tobie, żeby po prostu ci roboty nie...
Mhm. Dziękuję.
E, proszę, nie ma sprawy.
Ojejku, ty jesteś wspaniałą myślą.
Wiem. I skromny.
Tak. Ty będziesz sobie to zaraz wszystko sprzątał.
Troszkę groszku. Gdzieś tam. To ładnie kolorystycznie, tu już jedna marchewka mi wpadła.
Mm, dwie.
Wszystko powinno się ładnie, ładnie pomiksować.
Tutaj jeszcze bym rzuciła groszek.
Tu byś rzuciła groszek?
Mhm. O.
Proszę, użyło?
Mhm.
Widzisz? I marcheweczka. Tu gdzieś, tam gdzieś. O, troszkę tu.
Boże.
No trochę się pobawię, lubię się bawić. Wiesz przecież o tym. O, tutaj troszeczkę.
Myślę, że byłoby tak samo, jakbyś to wszystko wrzucił do miski, wymieszał i potem przelał.
Wiesz co? Nierównomiernie by było.
No właśnie nie wiem.
A my to zrobimy, ja to zrobię tak, że...
To zrób może jeden kubeczek, to będziemy to za dwie godziny ten.
Tak? Myślisz?
Pokaż jeden ładnie.
Dobra, to będzie tu.
Boże, ile tam nawaliłeś tego mięsa?
Troszkę pietruszki. Uszki, uszki. I teraz troszkę warzywków, troszkę groszku, kukurydzki i marcheweczki gdzieś tam. O! Ła. I znowu troszeczkę mięsiwka.
Takich pełnych nie, nie będziemy tutaj ten ładować, nie?
No, ciekawe, czy ci wystarczy.
Czego?
Na cztery.
Czy co mi wystarczy?
Mięsa, bo tak.
Powinno. Troszkę kukurydzki. Czyli będzie taki miks. I troszkę zieleninki jeszcze na górę, bo ja tutaj więcej ładował nie będę. Jeden to jeden, niech ci będzie. Pokażemy to tak, jak chciałaś. O, patrzcie. Czekajcie, tu jeszcze przetrzepię teraz to. I oczywiście stężeje nam to do momentu, do takiego, do jakiego będzie mogło stężeć w warunkach kuchennych, a po wystudzeniu do lodówy i, i już. Zalewamy. Proszę bardzo, tak żeby było przykryte. Tutaj akurat ten cały tłuszcz poszedł do tego pierwszego.
No,
Dobrze ja mówię? Okej.
dokładnie.
No, na bank.
Ale to możesz przelać od razu, jak masz łyżkę. Do kolejnego, no.
No, tak zrobię. Sam tłuszcz, widzieliście? Tłuste ćwiartki kupiłem.
Mhm. No jak to ćwiartki.
A nie zawsze.
Wlewaj do wszystkich.
Nie zawsze, czasami są chude.
Równości.
Ćwiartuchny. No, sam tłuszcz, bez kitu.
Mm. Troszeczkę uciekł.
Ojej. Jeszcze tu troszkę zbiorę. Czekaj.
No i teraz to. Też nie jeszcze.
Tak, doleję jeszcze troszkę, może zbiorę tu.
Mhm.
On się tak nam porozwarstwia.
Tutaj jest mało.
Tu.
Mhm.
Spokojnie. Czekaj. Myślę, że będzie ok, tak jak teraz. I dolewamy teraz to, co zabrałem. Tylko teraz jest rosołek. I myślę, że tak jak teraz będzie, będzie ok. I tak tego tłuszczu jest dużo. No ale dobra. Niech tak będzie. Więc ja sobie napełniam resztę i kochani moi, tak jak mówiłem, studzimy w warunkach kuchennych, później do lodówy i testujemy jutro. Ta deska to w sumie to niepotrzebna. Nie? Ta dziura w ceracie.
No mogłeś się zostawić już, to tą dziurę by się zasłoniła.
Dobra. Wszyscy wiedzą, że mamy dziurę. Wszyscy ci, co oglądają oczywiście. Pięknie wyszło, nie? No powiedz.
Tak.
Pięknie, zdrowo i kolorowo. Tak jest. Talerzyk przygotowany, ocet przygotowany. To w takim razie trzy odstawiam. <laughs> Wziąłem, stawiam od nowa.
Postaw na dziurze.
Nie. Nie, nie ten, nie na rękę mi to.
Pachnie jak te zimne nogi. Objedziemy nożem, zobaczymy, czy mi się to uda wydostać w całości. Jak się nie uda, no to po prostu się nie uda. Będę, e, dla mnie to żaden problem nie jest.
W ogóle. Ale to jest nawet, no teraz chcesz wyjąć, bo tak do tego, ale tak to jakby sobie to na raz, jakby mniejsze były te.
Mm. Ładnie, co?
Mhm.
A pietruszka, co?
No.
Trzyma się rewelacyjnie. To był dobry pomysł z tą żelatyną. Słuchajcie, jeśli chodzi o sam olej, no to ocet, Boże. To na o i to na o. Ocet to nie olej. To niektórzy dają sok z cytryny, a niektórzy dają ocet. Do tego to się mówi seta i galareta. Tylko że z tą setą, wiesz co, jeszcze zrobimy jedną rzecz. Poczekaj. Mam jeszcze jeden pomysł. O matko, ten już brudny jest. Od serniczka. Niom, niom, niom. Czekajcie, nie denerwujcie się. Zobaczymy, czy to się ładnie przekroi, takie zesztywniałe. Nóż z cienkim ostrzem, więc powinna być bajunia. Tak mi się bynajmniej wydaje. Postaram się przekroić to przez środek. Matko Święta, to co, palcami trzeba to by przytrzymać? Oczywiście, co niektórzy robią mniejsze takie porcyjki. No nie wiem, czy to przejdzie, co?
Może. Ostrzyłam go wczoraj, to
Marta, weź już, nie, nie, nie gadaj głupot, bo powiedzie, dobrze wie, żebym naostrzył, nie?
już nic nie powiem.
Nic? Może nic nie mów. Dobrze wygląda?
No tak, wiesz.
Bardzo dobrze. Co wisz? Bardzo dobrze. O Boże! Uwielbiam takie proste rzeczy.
Ale to przez tą, wiesz, pietruszkę.
Troszkę tłuszczyku. Wiktor się doczekać nie może. Przepyszne. Mhm. Rewelacja. Zróbcie se takie cuda. Nie, to był dobry pomysł, bez, bez tej skóry. Widzisz?
Mhm.
Nie?
No.
Skóra się ściąga. O! Słodycz od kukurydzy. Bajunia. Nie ukrywam, że kukurydzy nie dodawałem nigdy.
A jest ono na plus. Mmm, ta pietruszka.
No.
Ma taki duży kawał. Mhm.
Wszystko okrasiła.
Mhm. Nie tyle ten kurczak, co właśnie ta no, rewelacja.
Pietruszka.
Ze słonością nie przesadzajcie, naprawdę. Tak jak teraz jest rewelacja. Ile ja dałem tej magii smaku? Dwie łychy, nie? Mhm. To było wczoraj. Więc wiecie. Warzywa to samo zdrowie. Nie?
Ty.
Oj, oj. Polecam! Takie pyszne, kolorowe galaretki drobiowe. I pamiętaj, drogi widzu, jeśli film się podobał, łapa i komentarz.
Dobra, odłóż już ten widelec.
Nie, że kukurydza mi tu jedna. O, już. O, widzisz? Czekaj, bo tu kukurydza jeszcze przygniotłem. No i co? Jeśli chodzi o magię smaku i o wszystko inne niezbędne do zrobienia wyrobów domowych, dostaniecie w sklepie Jelux Polska, link w opisie pod filmem. Razem z kodem rabatowym Kostrzewski dziesięć wszystko kupicie dziesięć procent taniej. Tak jest. Oczywiście nasze social media, Facebook Swojskie Gotowanie i Wędzenie, TikTok Swojskie Gotowanie oraz Instagram Swojskie Gotowanie. Pietruszki kawałek jeszcze mam. O Jezu, jaka dobra. Polecamy, pozdrawiamy, cześć.